Dzień dobry Państwu. Stal Stalowa Wola doczekała się najdłuższej serii zwycięstw w obecnym sezonie. Zielono-czarni wygrali trzeci raz z rzędu, gromiąc Elanę Toruń aż pięć do jednego. Bogatym łupem bramkowym podzielili się Kacper Śpiewak, który strzelił dla naszych barw dzisiaj dwa gole, Michał Fidziukiewicz, Michał Płonka oraz Bartłomiej Ciepiela. Honorowego gola dla Torunian pod koniec meczu strzelił Kacper Jóźwicki. Mecz rozgrywany był w ogromnym upale. Na początku w słabym, wręcz można powiedzieć ślamazarnym tempie, ale torunianie w takim tempie jednostajnym grali cały czas, natomiast zawodnicy Stali rozkręcali się z, minutę, z minuty na minutę. W dziesiątej minucie Bartosz Sobotka zdecydował się na strzał za narożnika pola karnego i wspaniała parada Pawła Sokoła uratowała jeszcze Elanę przed stratą bramki. Kilka minut później, w trzynastej minucie lewą stroną podążył Piotr Zmorzyński, zagrał na głowę Dominika Chromińskiego i strzał naszego zawodnika nie trafił w bramkę, ale to było w zasadzie po takie preludium piłkarskie do tego, co się zaczęło dziać później. W dziewiętnastej minucie bardzo dobra akcja Stalowowolan. Nasi przejęli piłkę w środkowej części boiska. Szybkimi podaniami wymienili się Kacper Śpiewak i Bartosz Sobotka. Sobotka uderzył na bramkę. Bramkarz sparował piłkę w bok. Dobiegł Kacper Śpiewak. Dograł na środek, na środek linii piątego metra. Tam już czekał Michał Fidziukiewicz i sfinalizował akcję. Stalówka objęła prowadzenie. Ten krzyk radości w dziewiętnastej minucie e, tylko tchnął dalszą wiarę e, piłkarzy Stali w to, że może być jeszcze lepiej. I na bramkę e, Na bramkę Torunian sunęły kolejne ataki. W dwudziestej siódmej minucie z lewej strony Sobotka zagrał do Śpiewaka. Kacper Śpiewak strzelił ze środka pola karnego i bramkarz Torunia wybronił tę piłkę. W trzydziestej pierwszej minucie z woleja próbował Szymon Jarosz. Tam jeszcze doskoczył Michał Fidziukiewicz, ale nie zdołał umieścić futbolówki w siatce. W trzydziestej trzeciej minucie aż dwóch graczy stanęło przed szansą podwyższenia rezultatu, ale ani ta sztuka nie udała się Fidziukiewiczowi, ani Śpiewakowi. Ogromna przewaga Stali Stalowa Wola, dużo sytuacji, niedosyt, bo po pierwszej połowie powinniśmy prowadzić wyżej, a prowadziliśmy tylko jeden do zera. Ale od czego są drugie połowy? W drugich połowach meczu to Stal zwykle ma przygniatającą przewagę i rywale sobie z tą grą naszej drużyny nie radzą. I tak było w dniu dzisiejszym. W dniu dzisiejszym było efektownie. W pięćdziesiątej minucie już była sytuacja na kolejnego drugiego gola, Lecz jeszcze Dominik Chromiński nie zdołał przechytrzyć bramkarza, nie trafił w bramkę. W sześćdziesiątej trzeciej minucie mieliśmy ładną dwójkową akcję Kacpra Śpiewaka i Fidziukiewicza. Fidziukiewicz wpadł w pole karne, został popchnięty i sędzia Robert Marciniak z Krakowa bez wahania wskazał na punkt oddalony jedenaście metrów od bramki. Jednak Michał Fidziukiewicz podszedł chyba za bardzo spięty do tego uderzenia i nie trafił w bramkę. Czy to już koniec tej, tego dramatu, tej kiepskiej rzeczywistości Torunian? Nic bardziej mylnego. Za chwilę ich pomocnik Jakub Bierzało dostał drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę. W sześćdziesiątej czwartej minucie musiał opuścić boisko, a Stal ani myślała zwalniać tempa. W sześćdziesiątej ósmej minucie Michał Fidziukiewicz wspaniale zrehabilitował się za ten niewykorzystany rzut karny. Wypatrzył w polu karnym Kacpra Śpiewaka, a nasz wychowanek gdzieś tam znalazł lukę pomiędzy ręką a nogą obrońcy, ręką bramkarza, a nogą obrońcy toruńskiego i wpakował piłkę do siatki. Stalówka wygrywała dwa zero, ale to był dopiero początek koncertu, wspaniałego koncertu naszego Kacpra Śpiewaka. W siedemdziesiątej siódmej minucie właśnie Kacper Śpiewak zacentrował do Michała Płonki. Michał Płonka uderzył głową i piłka po raz trzeci znalazła się w siatce. W osiemdziesiątej siódmej minucie spotkania znowu w roli głównej wystąpił obrońca Stali Adam Waszkiewicz, który wypatrzył w polu karnym Bartłomieja Ciepielę, tam jeszcze taki kiks obrońcy i Bartłomiej Ciepiela, który wcześniej miał sytuację, mógł strzelić czwartego gola, ale co się nie udało wcześniej, udało się właśnie w osiemdziesiątej siódmej minucie. Prowadziliśmy już cztery zero. Za chwilę, dwie minuty później, niezdecydowanie rozluźnienie w szykach obronnych naszej drużyny wykorzystał Kacper Jóźwicki, który z pięknym strzałem w okienko pokonał Dawida Pietrzkiewicza. Było cztery jeden, ale Stali było w tym meczu wciąż mało. Ostatnia akcja w dziewięćdziesiątej trzeciej, czwartej minucie już, w ostatniej minucie w zasadzie doliczonego czasu gry. Piotr Zmorzyński wypatrzył w polu karnym Kacpra Śpiewaka i Kacper Śpiewak i jeszcze dorzucił kolejnego swojego gola i przypieczętował wysokie zwycięstwo Stali Stalowa Wola pięć do jednego. To bardzo pro-, dobry prognostyk przed tymi ostatnimi meczami. Stalówka jest w tej chwili wysoko w tabeli, ale Wysoko w tabeli brakuje naszym graczom jednego punktu w tej chwili do strefy barażowej drużyn walczących o pierwszą ligę. Ale dzisiaj jest upał, kurtyny wodne na nasze głowy się przydadzą. Do końca rozgrywek jeszcze trzy mecze, dwa mecze z pretendentami do awansu. W najbliższą środę z Widzewem Łódź w Łodzi i w niedzielę z G K S-em Katowice. Będą to trudne mecze i na zakończenie Pogoń, Pogoń Siedlce. Jednak tutaj dzisiaj ze Stalowej Woli tryska optymizm po tak wysokim zwycięstwie. Stal Stalowa Wola naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo blisko upragnionego celu. Ze Stalowej Woli dla cztery miasta kropka p l Krzysztof Szkutnik.